Czy Ślązacy byli pod Grunwaldem? No, w bitwie pod Grunwaldem w ogóle odznaczyła się wybitna postać, która zaistniała również na kartach historii Śląska. Taki młodzik, który nie był wtedy nawet rycerzem, on uratował dynastię Jagiellonów i zrobił wielką karierę, a później został faktycznym śląskim księciem. <clears throat> Co więcej, kardynałem. Yy, czy Ślązacy byli pod Grunwaldem? No niewątpliwie byli, głównie po stronie krzyżackiej, bo po polskiej naliczono zaledwie trzydziestu czterech śląskich żołnierzy, rycerzy, natomiast w szeregach zakonu było dwieście czternaście Ślązaków. No i wraz z członkami rycerskich pocztów, giermkami, strzelcami i tak dalej, to byłoby ich tam około stu kilkudziesięciu walczących wobec dobrze powyżej pół tysiąca tak naprawdę. No. No tak czy inaczej, tego sławnego piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku Ślązacy walczyli i ginęli, ale także szli w niewolę. To właśnie stało się udziałem między innymi Konrada siódmego, wówczas księcia Oleśnickiego, w przyszłości jeszcze Kozielskiego i Bytomskiego. Mimo iż Konrad, choć stał na czele jednej z najliczniejszych chorągwi krzyżackiej armii, w bitwie odegrał rolę najwyraźniej pośrednią, bo to pisząc o Ślązakach pod Grunwaldem najczęściej przypomina się tego śląskiego e, człowieczka. No i w odróżnieniu od postaci, którą właśnie Grunwald pchnął na ścieżkę imponującej kariery, w efekcie której został władcą Śląskiego Księstwa i księciem Kościoła. Był to taki moment naprawdę dziejowy, bo taka przełomowa chwila, która zdecydowała o przyszłości Polski, Litwy i Europy Środkowej, o przyszłości dynastii Jagiellonów. Bo dalszy bieg historii zależał od jednego młodego człowieka, który nawet nie był rycerzem. Na szyki polskie pod Grunwaldem, wytężające wszystkie siły po ucieczce armii litewsko-ruskiej, szarżowały odwodowe chorągwie wielkiego mistrza. Ulrich von Jungingen stawał wszystko na jedną kartę, no i ten zmasowany atak miał dać krzyżakom zwycięstwo lub przesądzić o klęsce w razie jego niepowodzenia. Jeden z takich krzyżackich rycerzy, Dypold von Kokeritz, ruszył na samego Władysława Jagiełłę. No i król już wcześniej rwał się do walki, z trudnością powstrzymywany był przez rycerzy eskorty. Teraz nie zamierzał kryć się za ich plecami, uniknąć pojedynku, no ale przewaga leżała po stronie rozpędzonego, ciężko zbrojnego, młodszego, najpewniej bardziej niż Jagiełło, biegłego w walce Kokeritza. No i na króla tak naprawdę szarżowała sama śmierć, ale Kokeritzowi nie było sądzone zabić Jagiełłę, gdy tylko związał się z nim walką, otrzymał niespodziewany cios z boku. Zadał go dwudziestoletni sekretarz królewski, który uderzył Niemca ułomkiem kopii i zwalił rycerza z kulbaki. Upadek musiał być ciężki, bo on obezwładnił Kokeritza, może nawet pogruchotał mu kości, czy też urządził, jak uszkodził nawet narządy wewnętrzne. No i drgającego na ziemi Niemca Jagiełło ugodził kopią w czoło i, dobił, i dobili go w ogóle przyboczni rycerze. Króla uratował jego młody sekretarz imieniem Zbyszko. Wdzięczny Jagiełło chciał zaraz pasować go na rycerza.
No ale królewskie otoczenie i w ogóle polskie rycerstwo za czyn młodzieńca patrzyło troszeczkę inaczej. W oczach rycerskiej elity Zbyszko zhańbił się i atak, był to taki atak chłystka na rycerza, toczącego honorowy pojedynek i cóż z tego, że z królem. Do tego taki był podstępny cios z boku, no to nie przynosiło raczej jakiejś chluby. Było to czynem podłym, wręcz można by powiedzieć zabójstwem. Nad głowę sekretarza skłębiły się takie czarne chmury, sam chyba myślał, że jest praktycznie skończony. No i na królewskim dworze na pewno, a być może w ogóle, więc cóż miał czynić? Po prostu został księdzem, ale żeby zostać księdzem, musiał popełnić, odbyć pokutę, bo zabił zakonnika przecież. No, bohaterskim, a zarazem niefortunnym, tak przynajmniej mogłoby się wydawać, w lipcu tysiąc czterysta dziesiątego roku sekretarzem króla spod Grunwaldu był niejaki Zbigniew Oleśnicki, późniejszy biskup krakowski i kardynał, którego tutaj widzicie. To był kluczowy polski polityk doby schyłkowego średniowiecza i jedna z najważniejszych postaci w dziejach polskiego kościoła katolickiego, a przy tym, żeby było ciekawie, książę śląski we wszystkim tak naprawdę tytułu. Oleśnicki okazał się człowiekiem ambitnym, przenikliwym, przebiegłym i skutecznym w realizacjach swoich celów. Um, był tak naprawdę wytrawnym politykiem, bezwzględnym w realizowaniu tego, co uważał za polską rację stanu e, oraz dobro Kościoła. Długo w ogóle korzystał z poparcia Jagiełły. Wdzięczny król oczywiście pamiętał o Grunwaldzie i złożonej wówczas obietnicy, że uczynił Zbigniewa biskupem, skoro ten wybrał karierę duchowną. No, protegował go więc jako proboszcza krakowskiej kolegiaty świętego Floriana, następnie rzeczywiście jako biskupa krakowskiego w tysiąc czterysta dwudziestym trzecim roku. To ostatnie wymagało w ogóle tej specjalnej, jak już wspomniałem, dyspensy samego papieża, gdyż i tu za Oleśnickim właśnie ciągnęła się ta sprawa Kokeritza. Przelania krwi w myśl prawa kanonicznego równo, równoznaczne było z zamknięciem drogi do e, godności biskupiej. No jednak królewskie poparcie przeważyło, no i Oleśnicki odwdzięczył się długoletnią wierną służbą, choć czasem schardział i działał wedle własnych pryncypiów, nawet często przeciwko Jagielle. A stojącego nad grobem króla nie zawahał się publicznie napominać, a nawet strofować. No i gdy Jagiełło w tysiąc czterysta trzydziestym czwartym roku zmarł, potęga krakowskiego hierarchii nie miała już sobie równych, zarówno wśród duchowieństwa, jak i świeckich dostojników. Była ona tak naprawdę niekwestionowana, odkąd w tysiąc czterysta trzydziestym ósmym roku zbrojnie rozprawił się z opozycją pod wodzą Spytka z Melsztyna. W tym czasie Oleśnicki, stojąc u steru Rady Opiekuńczej powołanej na czas niepełnoletności króla Władysława trzeciego, bo biskup miał swój walny udział w objęciu tronu przez syna Jagiełłę, był tak naprawdę jako biskup faktycznym regentem Królestwa Polskiego. Po śmierci dwudziestoletniego Władysława w bitwie pod Nadwarną w tysiąc czterysta czterdziestym czwartym roku, w tysiąc czterysta czterdziestym siódmym roku królem Polski został młodszy syn Jagiełły, czyli Kazimierz Jagiellończyk.
Oleśnicki był z nim w takim permanentnym niejako sporze i takim zeszło praktycznie do końca życia dumnego biskupa, czyli do tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku. Hierarcha w ogóle odchodził z tego świata już nie jako biskup, ale jako kardynał. A kardynałem został nawet dwukrotnie, jako że działo się to wówczas w czasie Wielkiej Schizmy Zachodniej, gdyż papieży było kilku wtedy jednocześnie. Pierwszy zatem kapelusz kardynalski Oleśnicki otrzymał od Feliksa piątego w tysiąc czterysta czterdziestym roku, drugi natomiast po zmianie doktrynalnego frontu w tysiąc czterysta czterdziestym dziewiątym roku od Mikołaja piątego. Książę Kościoła był już wówczas nieformalnym księciem śląskim. Księciem we wszystkim oprócz formalnego tytułu. No i w ten sposób dochodzimy do takiego śląskiego wątku tej historii. Pod sam koniec roku tysiąc czterysta czterdziestego trzeciego stojący u szczytu swej potęgi Zbigniew Oleśnicki kupił sobie po prostu księstwo. E, może biskup pozazdrościł swoim kolegom z Wrocławia, którzy jeszcze w tysiąc, e, którzy jeszcze w czternastym wieku byli także książętami Nysy. No, biskupie oko padło na Siewierz i tak naprawdę, i tak naprawdę mm, była taka sytuacja z tym, że e, była taka sytuacja z tym, że mm, Siewierz należał wówczas do księcia cieszyńskiego Wacława, no i to pograniczne terytorium podlegało górnośląskim Piastom już od czasów Praszczura, czyli Mieszka Plątonogiego. A teraz troszeczkę taki odległy potomek nie pogardził tu właśnie tą ziemią też. Transakcja oczywiście była nie w smak paru książętom z Mikołajem piątym Raciborskim na czele, bo ten postanowił nie siedzieć z założonymi rękami, no i zajął Siewierz zbrojnie. Dało to początek takiej mm, wojnie Polski z nieformalną koalicją górnośląskich książąt i konflikt ten trwał praktycznie dziesięć lat, ale kiedy w tysiąc czterysta pięćdziesiątym trzecim roku dobiegł wreszcie końca, to biskup Zbigniew dopiął swego i objął pełnię władzy nad swoim kosztownym, ale jakże mile widzianym nabytkiem. No i zamek w Siewierzu stał się oficjalną siedzibą biskupa krakowskiego. On natomiast stał się faktycznym księciem siewierskim.